Z treści zadania wiemy, że nasz kapitał to jest tysiąc złotych. W treści zadania również wiemy, jeżeli wiadomo, że oprocentowanie w skali roku to jest tam sześć procent i trzy procent. W takim razie nasza kapitalizacja będzie u nas wynosiła dwanaście. I w podpunkcie A mamy sześć procent, zamieniamy to od razu na ułamek dziesiętny, czyli mamy sześć setnych. I będziemy korzystać tutaj ze wzoru na kapitał. W nawiasie mamy jeden dodać oprocentowanie roczne przez kapitalizację do potęgi kapitalizacja razy na jaki czas. W takim razie mamy tysiąc, jeden dodać sześć setnych, podzielić na dwanaście i mamy do potęgi dwanaście razy n, no bo tutaj dokładnie jakby nie wiemy, na jaki to będzie czas. W treści zadania pytają nas, po ilu latach kapitał ten się podwoił. W takim razie będziemy mieli, że jest to równe dwa tysiące złotych. Dzielimy przez nasz tysiąc, jeden dodać pięć tysięcznych do potęgi dwanaście n i to jest równe dwa. Dodajemy liczbę w nawiasie, czyli mamy jeden i pięć tysięcznych do potęgi dwunastej możemy zapisać w nawiasie i jeszcze do potęgi n, to jest równe dwa. W takim razie podnosimy nasz nawias do potęgi dwunastej i będziemy mieli jeden, a po przecinku zero, sześć, jeden, sześć, siedem, siedem, osiem, jeden, jeden, osiem, sześć do potęgi n. No i to będzie w przybliżeniu dwa. Przybliżamy do drugiego miejsca po przecinku naszą liczbę, czyli tak naprawdę będziemy mieli jeden i sześć setnych do potęgi n, to jest nasze dwa. Z definicji logarytmu możemy zapisać powyższe równanie w postaci logarytm o podstawie jeden i sześć setnych z dwójki i mamy, że to jest równe n. Aby obliczyć nasze n, musimy podać w przybliżeniu logarytm z dwóch przez logarytm jeden i sześć setnych. W takim razie będziemy mieli nasze n to w przybliżeniu. Logarytm z dwóch to jest około, po przecinku będziemy mieli trzy tysiące dziesięć przez, mamy zero, dwa, pięć, trzy, czyli to by wychodziło dwanaście, czyli to jest dwanaście lat. Tutaj w tym, w tym zadaniu możemy korzystać z tablic logarytmów dziesiętnych i to jest w podręczniku na stronie dwieście trzydzieści dwieście trzydzieści jeden. W podpunkcie B mamy trzy procent. W takim razie zapisujemy trzy procent w ułamku dziesiętnym, mamy trzy setne i podstawiamy tysiąc, jeden dodać trzy setne przez dwanaście do potęgi dwanaście razy n i to jest równe dwa tysiące. Dzielimy to przez tysiąc. W takim razie przepisujemy tutaj jedynkę plus. Dzielimy, będziemy mieli zero i po przecinku zero, zero dwa pięć i to jest do potęgi dwanaście razy n, to jest równe dwa. Dodajemy jedynkę do naszego ułamka dziesiętnego, dwunastkę wrzucamy do nawiasu, a poza nawiasem potęgę n, to jest równe dwa. Podnosimy do potęgi dwunastej, czyli możemy przybliżyć sobie to dwa miejsca po przecinku, to będzie jeden i trzy setne do potęgi n, to jest tam dwójką naszą. Z definicji logarytmu znowu zapisujemy, czyli będziemy mieli logarytm o podstawie jeden i trzy setne z dwójki, to jest nasze n, i wyliczamy nasze n, czyli mamy logarytm o podstawie dziesięć z dwójki przez logarytm o podstawie dziesięć i mamy jeden i trzy setne. I znowu korzystamy z tablic logarytmów dziesiętnych, mamy je na stronie dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści jeden i to będzie w przybliżeniu, możemy zapisać, po przecinku mamy trzy tysiące dziesięć przez mamy zero i sto dwadzieścia osiem, czyli otrzymujemy dwadzieścia cztery lata.